Bosch, Volkswagen, Schaeffler, Continental. Nazwiska gigantów, które miały być niezniszczalne. A jednak mamy do czynienia z lawiną zwolnień, bankructwami i spadkiem produkcji, jakiego nie widziano od dekad. I to, co się dzieje dzisiaj w Niemczech, to nie tylko gospodarczy kryzys, to skoordynowany proces. Proces, który prowadzi do zniszczenia jednej z najważniejszych gałęzi przemysłu w Europie. Oficjalna narracja mówi o transformacji energetycznej, o przestawieniu się na elektryki. Ale liczby, fakty i statystyki pokazują coś innego. Planowany demontaż przemysłowego kręgosłupa Niemiec. W ciągu zaledwie 2 lat niemiecki przemysł motoryzacyjny stracił ponad 55 tysięcy miejsc pracy. Sam Bosch całkiem niedawno ogłosił redukcję 13 tysięcy etatów. A to dopiero początek. Na placach jest pełno elektryków, ale Volkswagen musiał wstrzymać produkcję w kilku fabrykach z powodu dramatycznie niskiego popytu na swoje samochody elektryczne. Pracownicy zostali pozostawieni sami sobie. Miliony Niemców, którzy przez dekady żyli z pracy w przemyśle samochodowym w Niemczech. Dziś właśnie ci ludzie czują się zdradzeni. Oficjalnie opowiada się ludziom bajki o trudnym przejściu do elektromobilności. Ale jak to możliwe, że w kraju, który był pionierem technologii, nagle brakuje popytu, inwestycje stoją, a projekty badawcze są zamykane? Drogie elektryki stoją tu na placu i nie ma chętnych kupców. Ten samochód za mną, Volkswagen ID.4, używany oczywiście, roczny samochód, kosztuje 42 tysiące, ponad 42 tysiące euro, a to jest około 180 tysięcy złotych za używanego niemieckiego elektryka.
Chińczycy śmieją się z głupkowatych Niemców. Chiny już teraz kontrolują ponad 80% światowej produkcji baterii litowo-jonowych. W 2024 roku sprzedaż chińskich elektryków wzrosła o 37%, podczas gdy niemiecka dramatycznie spadła. BYD wyprzedził Volkswagena w sprzedaży samochodów elektrycznych w kilku kluczowych krajach na świecie. I każdy myślący człowiek, który jest trochę w tym temacie, musi zadać sobie pytanie, czy to wszystko jest przypadkiem, a może chińska strategia była od początku ukierunkowana na przyjęcie rynku, gdy Niemcy będą jeszcze walczyć z własną biurokracją i transformacją energetyczną. A i Donald Trump rozpoczął wojnę handlową przeciwko Niemcom. Administracja amerykańska nałożyła 20% cła na import m.in. ciężarówek z Niemiec. A jednocześnie Stany wspierają oczywiście swoje własne fabryki poprzez nową ustawę Inflation Reduction Act, przeznaczający właśnie na wsparcie przemysłu ponad 360 miliardów dolarów. To otwarta wojna handlowa. Amerykanie chronią swój rynek, Chiny ekspandują, a Niemcy stają się ofiarą. Ile z tego wszystkiego to czysty przypadek, a ile efekt milczącej zgody polityków, którzy zamiast bronić własnych koncernów, wspierają interesy globalnych graczy. I ta cała sprawa śmierdzi. To wszystko wygląda na sabotaż od środka. Chodzi między innymi o innowacje. W 2023 roku niemieckie koncerny przeznaczyły 40 miliardów euro na badania nad bateriami. A teraz niedawno, kilka dni temu, kanclerz niemiecki Merz poprosił Komisję Unii Europejskiej, aby przemyśleli jeszcze zakaz samochodów spalinowych w Europie.
W 2024 roku wiele projektów zostało wstrzymanych lub zamkniętych w Niemczech. A teraz możecie tutaj kupić takiego ID7 Pro za niecałe 72 tysiące euro, a to jest prawie 310 tysięcy złotych. Także musimy zadać sobie pytanie, dlaczego technologie, które mogłyby dać przewagę Niemcom, nagle zostały zatrzymane. Oficjalnie mówi się, że ze względu na brak opłacalności. Ale pytanie brzmi, kto naprawdę decyduje o tym, co jest opłacalne, a co nie? Myślę, że warto o tym pomyśleć. Każdy, kto ogląda telewizję, słyszy te same slogany. To naturalna transformacja, a przemysł musi się dostosować. Dlaczego wszyscy powtarzają to samo, jak za czasów Srowida? Dlaczego żaden z największych mediów nie mówi otwarcie o spisku polityki i korporacji? Tu ponownie mamy do czynienia z kontrolą narracji. Tłumy uspokaja się bajkami o zielonej przyszłości. Ale prawda jest inna. Ta przyszłość jest zarezerwowana tylko dla nielicznych. Przemysł samochodowy odpowiada za ponad 5% niemieckiego PKB. To około 800 tysięcy miejsc pracy w całym kraju. Dziś tysiące z nich są zagrożone. W roku 2025 produkcja aut w Niemczech ma spaść o kolejne 10% względem roku poprzedniego. I to nie tylko problem fabryk, to jest fala, która uderza w całe społeczeństwo. Poprzez rosnące bezrobocie, mniejsze wpływy podatkowe, upadki lokalnych dostawców, a w konsekwencji kryzys, niemiecki kryzys gospodarczy będzie się jeszcze pogłębiał. I powiedzcie szczerze, czy byście kupili coś takiego ID3, którym maksymalnie zrobicie gdzieś na autostradzie 300 km, A koszt takiego samochodu to 140 tysięcy złotych. Ja przyznam, że to nic dla mnie. I przez takie szroty Niemcy tracą swój przemysłowy kręgosłup, a razem z nim stabilność gospodarczą. I coraz więcej pracowników z tej branży tutaj w Niemczech wychodzi na ulicę i trzymają transparenty z hasłami takimi jak Wir brauchen Zukunft, to znaczy potrzebujemy przyszłości, perspektywy, lub keine Lügen mehr, to znaczy nie oszukujcie, nie okłamujcie nas już więcej, mówcie prawdę. Ale niemieccy politycy pozostają głusi. Ich uwaga skupiona jest gdzie indziej. A co z motoryzacją? Motoryzacja w Niemczech tonie. Czy jesteśmy właśnie świadkami końca epoki niemieckiej motoryzacji? Czy to planowany upadek, by zbudować nowy, globalny porządek przemysłu, gdzie Niemiec nie będzie już liderem, tylko po prostu klientem? Historia pokazuje jedno: kiedy upadają giganty, zyskują ci, którzy w cieniu pociągają za sznurki. I to, co widzisz dziś, to nie tylko kryzys, to przemysłowe trzęsienie ziemi. I niestety konsekwencje tego trzęsienia odczujemy również my, Polacy, u nas w kraju. Bo prawdziwy kryzys dopiero nadchodzi. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to proszę dajcie nam łapę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, a w komentarzach napiszcie, co myślicie o niemieckiej motoryzacji i czy kupiliście już sobie niemieckiego elektryka, żeby im tutaj trochę pomóc w Niemczech i żeby Chińczycy nie przejęli całego rynku europejskiego. Na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!